Adrian Chojnicki, ksiądz katolicki, to jest mocny podcast, bo mocny jest Bóg i mocne jest Jego działanie. Dzisiaj, kochani, w studiu jest z nami Mateusz Małek. Szczęść Boże, Mateuszu.
Szczęść Boże, cześć.
<laughs> Kochani, bardzo się cieszymy serdecznie. Mati jest z nami, Mati też tak właściwie kręci swoje podcasty o Królestwie Podcast. Od razu polecam serdecznie. Mati, my się tak właściwie poznaliśmy, bo pewnego dnia napisałeś do mnie na Messengerze i zrobiłeś mi challenge.
Tak było, no.
<laughs> Zrobiłeś mi challenge. <laughs> Ten challenge polegał na tym, czy nagram właśnie Hot 16 Challenge, wtedy, kiedy pomagaliśmy medykom. No i tak, na początek, powiem szczerze, moja pierwsza myśl no była taka chyba nie bardzo, ale tak stwierdziłem, no a dlaczego nie, co ja nie dam rady. No i jakoś tak po prostu poszło, że się to nagrało i to tak bardzo fajnie też się przyjęło. Dużo dobra z tego było, bo później udało się innych wciągnąć do akcji. I trochę jesteś takim pionierem. Pionierem, no bo jesteś młody, masz ile teraz?
Mhm, tak.
19 lat i tak właściwie masz swój kanał na YouTubie, działasz w socjalach. Co cię tak skłania? Czemu to robisz? Jakby jaką masz motywację?
Zaczęło się wszystko od nawrócenia, które było 5 lat temu. Przyjechałem na rekolekcję, tak zupełnie bez motywacji, żeby tam, nie wiem, poznać Boga czy coś takiego, nie? To była czysta taka motywacja.
Fajne dziewczyny.
No, była tam jedna dziewczyna, która mi się strasznie podobała, więc to był jeden z argumentów, żeby pojechać na rekolekcję. Więc myślałem, że może coś. Poza tym jechał Tomek, ja też jestem taki towarzyski, więc mówię, z Tomkiem pojedziemy na tę rekolekcję, rozwalimy to. No i rzeczywiście na jednym z pierwszych już dni chcieli mnie wywalić z tych rekolekcji, bo robiłem burdę, prawie się pobiłem z animatorem.
Wow.
Tak było. No generalnie nie miałem nic wspólnego z Panem Bogiem, nie? Jakby, kurczę, opowiadałem takie żarty, że później <laughs> to było jakieś jeszcze rok, 2 lata temu, jak gadałem sobie ze znajomymi z tamtych rekolekcji, które były tam 5 lat temu, gadałem sobie z dziewczynami, nie? Dziewczyny mówią: Mateusz, jakie ty mówiłeś żarty, to było tak sprośne, to było tak obleśne, nie? Jakby ja taki przyjechałem na te rekolekcje, zupełnie jakby bez ingerencji, w sensie bez takiej intencji, żeby poznać Boga, nie? Ja tam przyjechałem dla towarzystwa i dla tej jednej dziewczyny, nie? I coś się zaczęło we mnie łamać tam na tych rekolekcjach, bo zacząłem zauważać, że ja mimo tego, że taki tam przyjechałem, byłem absolutnie, kurka, najgorszym materiałem, jaki mógł tam być na tych rekolekcjach. Każdy był ode mnie pobożniejszy, bardziej taki stonowany i tak dalej. Byłem tam absolutnie <laughs> najgorszym ogniwem w takim ludzkim patrzeniu, nie? No i zacząłem zauważać, że to Bogu w ogóle nie przeszkadza.
W sensie, że ja jestem tam, jaki jestem na tych rekolekcjach, mówię tam te żarty, jakie mówię, i tak <laughs> dalej, i tak dalej. Jemu to w ogóle nie przeszkadza. W sensie cały czas jakbym tak na modlitwach, które tam były, dostawał od niego taki sygnał: kocham cię. Taki po prostu, nie? Ja miałem takie, no ale trochę jak? W sensie tu masz tyle dobrego materiału do kochania, jak sobie możesz mnie kochać? Znaczy to nie jest dobry pomysł, żebyś mnie kochał, bo ja trochę się nie nadaję z tym swoim życiem do bycia z tobą, nie? Ale coś się tam we mnie na tyle złamało, że coś tak naprawdę pękło, nie? Że powiedziałem sobie, skoro on jest w stanie mnie kochać takiego, to to jest coś, z czym ja chcę być do końca życia. Że ja nie chcę tego nigdy, nie chcę się oderwać od tego, nie? Chcę być z tym do końca życia. I pamiętam takie doświadczenie na końcu tych rekolekcji, kiedy ja już wiedziałem, że coś jest we mnie innego, że coś się we mnie tak podziało, że ja wyjadę z tych rekolekcji i będę innym człowiekiem, nie? Bo zacząłem inaczej patrzeć na świat, na ludzi, na relacje, na Boga, nie? Wiedziałem, że coś się zmieniło. Pamiętam, siedzę w ostatniej ławce tam mniej więcej. Była chyba ostatnia msza na tych rekolekcjach, już taka kończąca wszystko i tak dalej. Organista grał: idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, nie? I tak siedzę w tej ostatniej ławce i mam takie wewnętrzne, ogromne pragnienie, żeby wyjechać tam z tej Wisły i każdemu o tym powiedzieć. Nie? Trochę tak jakby mi się taki dialog dział w głowie. Mateusz, słyszysz, co oni grają? On mówi, no słyszę, no idźcie na cały świat i no. On mówi, no to wyjdziesz z tego kościoła, wyjedziesz z tej Wisły i będziesz o mnie mówił wszędzie, gdzie się da. Ja mówię, no ale jak? No przecież 2 tygodnie temu przecież ty widziałeś, jaki ja tu przyjechałem. On mówi, nie, nie obchodzi mnie to w ogóle. To nie jest dla mnie teraz jakby... Mateusz, chcę, żebyś wyszedł i opowiadał każdemu o tym, co tutaj doświadczyłeś, nie? Że mimo tego, jaki tu przyjechałeś, że przyjechałeś tu jako absolutnie najgorszy materiał, to ja cię nie skreśliłem. To nie postawiłem na tobie krechy, tylko powiedziałem, to ja wybiorę sobie ciebie. I wyjechałem tam z tamtej Wisły wtedy z takim przekonaniem, że ja chcę każdemu o tym powiedzieć. No i tak się zaczęło. Zacząłem mówić konferencję. Zaczęło się dość śmiesznie, bo zacząłem mówić konferencję na spotkaniach w grupach u nas w ministrantach. Nie? <laughs> Mieliśmy spotkania w grupach u ministrantów, ministrantach. No i tam miałem <laughs> 3-4 osoby na spotkaniu.
One siedziały sobie tak w rzędzie, 3 krzesła były postawione, czy tam 4, i siedziały. Ja ustawiłem sobie telefon na mnie, żeby to wszystko było nagrane. No i mówiłem konferencję dla tych 3 osób, nie? Mówiłem, słuchajcie, jest tak i tak, Bóg jest taki i taki. No i tak się zaczęło. Zacząłem generalnie wrzucać te konferencje na YouTube'a. To dosyć fajnie poszło, bo tam już po paru dniach miałem 1000, nie? No to z takiego kanału zupełnie od zera, to jest dosyć okej. No ludzie się zaczęli dowiadywać, że ja tak mówię o tym Bogu coś. Później zgłosiły się do mnie dwie dziewczyny z mojej parafii i powiedziały, słuchaj, to jak ty tak głosisz tę konferencję, to może byśmy zrobili uwielbienie u nas w parafii. Ja mówię, no dobra, no to możemy zrobić, nie? To jest, ja powiem konferencję, wy tam się będziecie modlić i możemy tak podziałać. No i rzeczywiście poszliśmy do proboszcza, proboszcz powiedział, że okej. Zrobiliśmy uwielbienie, gdzie ja tam mówiłem pierwszą taką konferencję w życiu, nie wiem, to miałem może z 16 lat, gdzie rzeczywiście przed parafią, przed parafianami wyszedłem z mikrofonem, zacząłem mówić o Panu Bogu. No i tak to się zaczęło, nie? To znaczy, to się wzięło z tego doświadczenia, o którym pisze bodajże święty Jan, czy mówi? To jest chyba w dziejach. Znaczy, my nie możemy nie mówić o tym, czego żeśmy doświadczyli, nie?
Gdzie?
Że tamto doświadczenie, które mnie spotkało w tej Wiśle, tej głębokiej miłości, która jest absolutnie ponad wszystko, nie? Ponad te moje grzechy, które miałem, ponad te uwiązania, które miałem, a byłem naprawdę strasznie uwiązany, nie? W różnego rodzaju nieczystość i tak dalej, nie? Tam przyjechałem strasznie uwiązany. Stąd się na przykład wzięły te moje żarty, nie? Że ja uwielbiałem takie żarciki, bo byłem strasznie uwiązany w tą nieczystość, nie? I nagle spotykam kogoś, kto mi mówi, słuchaj, to nie jest mój pomysł na twoje życie, ale nie skreślam cię. Znaczy chciałbym, żebyś poszedł i o mnie mówił, nie? I to doświadczenie takiego mojego trochę szoku, nie? Dlaczego ja? Masz tu 40 osób, które się nadają bardziej, a ty wybierasz tego najmniejszego, najgorszego, absolutnie najgorszy materiał. To moje takie doświadczenie szoku. Dlaczego akurat ja? To mnie strasznie uderzyło wtedy, nie?
Zobacz, jak mocny jest Bóg, nie? Dlatego, że dokładnie ta sama sytuacja jest z Dawidem. Dlaczego akurat on, kiedy tak właściwie...
To się dzieje w całym piśmie. To się dzieje w całym piśmie. Tak jest z Gedeonem, tak jest z Dawidem, tak jest z Pawłem. Najgorszy materiał, nie? Jak Bóg sobie pomyślał, jakiego by tu wybrać apostoła, który go zaniesie na cały świat, to sobie wybrał mordercę. Znaczy to jest po ludzku, to jest absurd. To jest absurd i to się wiąże z pewnym ryzykiem, bo istnieje takie ryzyko, że kiedy się rzeczywiście wybierze ten zły materiał i on nie pójdzie za tym, To może się skończyć tak, że ta osoba sobie weźmie 30 srebrników i go wyda. Znaczy to niesie ze sobą pewne ryzyko, to co Bóg robi, że wybiera najsłabszych. Nie?
Trochę jak też patrzę tak na moje życie, wiesz, w sensie i w mojej klasie, choćby w liceum, ja naprawdę byłem tą osobą, która gdzieś tam czy miała najwięcej uwag, czy w gimnazjum, no i to akurat Bóg nie wybrał sobie tych grzecznych, ale wybrał sobie tych niegrzecznych i czasami tak mam wrażenie, że On chce, żeby naprawdę Jego potęga się objawiła i że On ma plan. On ma plan. Nie znaczy też, że będzie wybierał tych najniegrzeczniejszych, nie? Tylko Bóg po prostu, no nie ma względu na osobę, On sobie wybiera tego, kogo chce. I to jest piękne, ale to też tak pokazuje, że nie musimy być tacy ugrzecznieni, nie? W sensie tak słyszę, że tak potrzebna jest taka autentyczność, taka prawdziwość, że teraz, nie wiem, ty nie musisz być takim grzecznym chłopakiem, ale ty ciągle po prostu jesteś sobą z tym temperamentem, charakterem. Wprawdzie myślę, że już nie opowiadasz różnych takich kawałów i że troszkę się...
No staram się nie opowiadać, rzeczywiście.
<laughs> <laughs> Że twoje serce się zmienia, no bo to też jakby robi doświadczenie Boga, nie?
Ograniczam to. <laughs> Tak, znaczy to też powiedzmy sobie szczerze, ja się tam wtedy nawróciłem na tych rekolekcjach pod takim względem, że przyjąłem tą miłość, która tam wtedy do mnie przychodziła, ale to nie było tak, że ja wyjechałem i już nagle byłem święty, nie? Znaczy przez pierwsze tam ileś tam miesięcy, może nawet lat, ciągnęły się za mną różne grzechy, różne uwiązania i mimo tego, że ja wiedziałem, że coś we mnie szczeliło i że naprawdę odtąd chcę być z Nim, chcę być w tej Jego miłości, to różne rzeczy jeszcze przy mnie zostały. To różne rzeczy jeszcze przy mnie zostały i jakbym powiedział, że po tym nawróceniu nagle stałem się święty, to bym po prostu skłamał. Czy nie byłem święty nigdy i do teraz nie jestem.
A dzisiaj jesteś? Nie.
Nie jestem święty.
Jesteś dalej grzesznikiem?
I to jakim?
Bardzo budujące też jest dla mnie właśnie to, że zobacz, że ta twoja ewangelizacja, działanie, no bo też głosisz różne i konferencje, i YouTube, i tam do bierzmowańców niejednokrotnie byłeś, no jesteś zapraszany tam ze świadectwem. Jakby wynika ze słowa, to Bóg dał ci słowo. Słowo, że masz iść i masz głosić i tak właściwie wierzę, że to daje ci też taką odwagę, żeby to robić. Ja tak z takiej strony kapłańskiej tak patrzę na was młodych i jestem niezwykle zbudowany tym, jak ktoś to robi. Wczoraj akurat zobaczyłem TikToka od Gosi i Gosia właśnie zaczęła też nagrywać te TikToki o wierze. No i tak właściwie dlaczego? Dlatego, że zadała pytanie Bogu, czy on chce, żeby to robiła, a akurat dostała słowo, że wychwalajcie mnie, głoście moją chwałę, głoście potęgę i dlatego to robi, mimo tego, że miała opór. Mi jakoś tak niesamowicie, wiesz, zależy, że są twoi rówieśnicy, są osoby może młodsze, może troszkę starsze, które by może też chciały coś takiego robić, ale jakby no nie chcą się, nie wiem, wychylać. Mati, jak te osoby ośmielić?
Czy tylko Jezus je może ośmielić, nie? To się bierze tylko z takiego doświadczenia Go. I to doświadczenie Go uruchamia w człowieku taką myśl, że ja chcę to dać innym. Nie? I to nie polega na tym, że każdy, kto teraz doświadczył takiej miłości Boga, musi brać trzy krzesła, brać swoich ministrantów i mówić im konferencję, bo drogi są różne, bo jedna osoba może mówić konferencję, a druga może nagrywać TikToki, nie? Więc te drogi są różne, ale powiedziałbym, że jak ośmielić? Spróbuj spotkać w swoim życiu żywego Jezusa takim, jakim On jest. I On cię sam ośmieli. Nie musisz nic w tym robić. On sam to zrobi.
Czyli chodzi o to, że jesteś w relacji z Bogiem i tak właściwie na podstawie tej relacji, na podstawie twojej modlitwy wynikają kolejne rzeczy, że jeżeli Bóg się zaprasza jakby w tą przestrzeń, warto pytać, nie? Czy chcesz właśnie, żebym to robił, czy mnie do tego namaszczasz, obdarowujesz?
No tak, no w sensie to się bierze, to, że dzisiaj głoszę, to, że dzisiaj robię sobie różne YouTuby, to się bierze z takiego przeświadczenia bardzo prostego, które ja dostaję nieustannie na modlitwie. Jesteś kochany taki, jaki jesteś. Mimo tego, że ci dalej nie wychodzi, że dalej masz mnóstwo pieroństwa w swoim życiu, że dalej idealny nie jesteś, to takiego cię chcę, wiesz? Takiego cię chcę. I tu nie ma żadnego ugrzeczniania. Znaczy wiadomo, są pewne rzeczy w życiu, które trzeba pozmieniać, gdzie Pan Bóg mówi, słuchaj, nie chcę, żebyś tak robił, bo se krzywdę robisz. I pewne rzeczy rzeczywiście trzeba odrzucić, ale to nie jest na zasadzie ugrzeczniania. To nie jest na zasadzie, że słuchaj, ty teraz musisz być taki pobożniutki, tutaj musisz ręce równo złożyć, bo ja tak chcę. Nie. Pan Bóg mówi, nie rób tych i tych rzeczy, bo se krzywdę porobisz. Ale generalnie to cię chcę takiego, jakim ty jesteś. Nie? Na tym to polega.
To jest piękne, no bo to jest tożsamość, to jest tożsamość, to jest przyjęcie, że jesteśmy przyjęci przez Boga, tacy jacy jesteśmy, że jesteśmy tacy kochani, aczkolwiek na pewno Pan nas zaprasza do tego, żebyśmy byli coraz bliżej i niejednokrotnie to kosztuje pewną rezygnację czy nawrócenie z pewnych rzeczy, żebyśmy bardziej jednak zaczęli żyć ewangelicznie, a nie tak po swojemu, nie? I z jednej strony dopuszczać swoją słabość, ale z drugiej strony też nie przyklaskiwać swojej słabości, nie? Czyli nie odpowiada mi to, wiem, że to jest grzech, no chcę to zmienić, ale czuję się po prostu bezbronny, więc Jezu, wołam o twoją łaskę, nie?
Znaczy ja bardzo lubię to słowo nawrócenie, jak ono wpada w piśmie. To jest właśnie dosłownie zmień myślenie, nie? Czyli to, jak się nazywa ten kanał, który prowadzę.
Subujcie, zostawcie łapkę w górę, wszystko macie.
Koniecznie, koniecznie.
<laughs>
Ale jestem ciekawy, ile mi dojdzie, naprawdę.
To bardzo, bardzo, bardzo lubię to słowo nawrócenie w takim sensie zmiana myślenia, bo nam się teraz bardzo często kojarzy nawrócenie z czym?
Koniecznie odwiedzajcie.
No z tym, żeby tak, przestać grzeszyć, zacząć chodzić do kościoła, nie mówić sprośnych żartów, no i być takim bardziej pobożnym, tak? To jest dla nas nawrócenie, że być... Natomiast w Piśmie Świętym nawrócenie to jest zmiana myślenia, nie? Czyli tam, gdzie ty myślisz, że nie ma już nadziei, to nawrócenie to jest zmiana myślenia, czyli jest nadzieja. Nie?
Mm.
Że to nie jest teraz na takiej zasadzie, właśnie trochę to tak jak ksiądz powiedział, to nie jest na zasadzie ugrzeczniania, nie?
Mm.
To jest na zasadzie zmiany swojego myślenia, że tam, gdzie jest największy bezsens w twoim życiu, tam, gdzie widzisz, że jesteś beznadziejny, że jesteś bez szans, to nawrócenie polega na tym, żebyś se zmienił myślenie. Nie? Albo żebyś zobaczył, że nie jesteś w tym sam. Nie?
Mm.
I to jest ogromny kontrast, nie? Bo tak jak my patrzymy, to jest w środę popielcową, nie? Najczęściej.
Mm.
<laughs> Czyli nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Czyli co? Chodźcie do kościoła, nie grzeszcie i nie jedzcie mięsa w piątek. I będzie git, nie? A tymczasem chodzi o to, żeby zmienić swoje myślenie tam, gdzie jest największy bezsens w twoim życiu, nie?
Mm.
Tam, gdzie masz najwięcej bagna. No to się stało dla mnie na tych rekolekcjach, nie? Tam, gdzie miałem najwięcej bagna, a miałem go mnóstwo,
Mm. Mm.
zobaczyłem, że nie jestem przekreślony z tym wszystkim.
No, aleluja. I co, dzisiaj się nawracasz? Ma jakieś takie przestrzenie?
Ciągle.
Mm?
Ciągle.
Z czego się nawracasz?
Ja mam mnóstwo takich rzeczy, z których się muszę ciągle nawracać. Ostatnio jedną z takich rzeczy, którą mam bardziej na tapecie, ja to sobie tak nazywam roboczo, że to jest traktowanie Boga jako trochę takiego ciasteczkowego potwora. O co chodzi? <laughs> Wiem, że brzmi skomplikowanie, spokojnie. Dajcie mi szansę. Można mieć czasami takie myślenie, że my swoją modlitwą, to, że my przychodzimy na modlitwę do Boga, karmimy tym Boga.
Mhm.
Bzdura. On nie potrzebuje naszej modlitwy. Nie potrzebuje tego, żebyśmy do Niego przychodzili, się modlili. To jest potrzebne nam. Nie?
Mm.
Jedną z kwestii, w której ja się nawracam nieustannie, ciągle, nie? To jest przypominanie sobie, że to mi jest modlitwa potrzebna, nie? Że ja nie chodzę na modlitwę dlatego, żeby Jemu coś dać. No hello. Ja chodzę na modlitwę, bo cholernie tego potrzebuję. Nie? Bo mam w swoim życiu takie przestrzenie, że albo ktoś w tym ze mną będzie i mi to naprawi, albo nie wiem, co będzie. No po prostu potrzebuję kogoś. Nie?
Mm.
Potrzebuję kogoś. To jest kwestia, w której się nieustannie nawracam, no bo ciągle mam takie myślenie, że nie, że jak sobie myślę w ciągu dnia, no, że muszę się pomodlić, to jest bardziej w takim kluczu, że muszę mu coś dać, muszę nakarmić tego potwora tym ciasteczkiem, żeby on był taki, no, w porządku, Niż bardziej właśnie takie myślenie, muszę się z nim spotkać, bo to mi daje życie.
Mm. Muszę, ale mi się nie chce.
Ciągle się z tego nawracam.
Czyli to jest taka też nauka bezinteresowności, nie? Czyli wierzę, że Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy przychodzili do Niego po prostu bezinteresownie, żebyśmy byli. I to jest piękne, że Bóg jest Bogiem wszechmocnym, Bóg jest Bogiem wszechmogącym, Bóg może wszystko. I On tak właściwie, no dlatego też nas nie potrzebuje, w sensie On chce się nami posługiwać, On kocha z nami spędzać czas. Ale dobrze jest właśnie ta kwestia, tak jak mówisz, no zmiany myślenia. Zmiany myślenia, że modlitwa nie jest dla Boga, ale że modlitwa jest dla mnie, bo Bóg jest nieustannie z nami obecny przez cały czas, a modlitwa to jest właśnie świadomość Jego obecności, to jest wchodzenie w tą przestrzeń, to jest nasiąkanie właśnie Bogiem, nie? I jeżeli my to po prostu odkryjemy, to wtedy modlitwa zacznie nam sprawiać przyjemność, zacznie być dla nas, zaczniemy być wolni w tej modlitwie i nie będziemy odmierzali po prostu, że 5 minut się modlimy, tylko będziemy gotowi przebywać w Jego obecności.
Tak, amen. No to jest tak jak z relacją każdą, nie? Znaczy jak się ma bliskiego przyjaciela, to nie dość, że się chce z nim spotkać, bo wiadomo, że się chce, ale to jest sama przyjemność spotkanie z nim. Można z nim spędzać czas. Czasami nawet nie trzeba mówić konkretnie, nie? Jakieś rzeczy. Czasami po prostu to, że on jest w tym samym pomieszczeniu, to już to jest to. To jest to. Nie? Więc z relacją z Bogiem jest trochę tak jak z relacją z drugim człowiekiem, nie? Znaczy ja chcę się pomodlić, dlatego, że chcę się z nim spotkać, no tak jak z moim przyjacielem, nie?
Tak.
Na tym to polega.
A spotkania wyglądają też różnie, nie? I są różne też przyjaźnie. No i różnie się też spotykamy. Jakbyś miał powiedzieć właśnie o swoim spotkaniu z Bogiem, w jaki sposób najbardziej lubisz się z Nim spotykać, jak najbardziej lubisz z Nim przebywać?
Moją taką ulubioną formą spotkania z nim to jest, nie ukrywam, uwielbienie. I to jest coś, co mi też chodzi ostatnio bardzo po sercu. Bo czym jest tak naprawdę uwielbienie? Uwielbienie to jest moim zdaniem odpowiedź człowieka na osobę Jezusa. Nie? To znaczy, jak się widzi Jezusa, to jakim On jest, jak się widzi Jego prawdziwy obraz, jak się zobaczy, jaki On względem ciebie jest, jak On się zachowuje, kim On dla ciebie jest, to rodzi się w człowieku tylko jedno, uwielbienie. To chce się Go uwielbiać, nie? To ma się takie mocne wewnętrzne pragnienie w sobie. To jest niesamowite, w sensie ja uwielbiam to tak z Nim być. I to jest moja ulubiona forma modlitwy, bo mogę sobie stanąć na modlitwie właśnie w uwielbieniu, widząc to raz, widząc to, jaki On jest i odpowiadając na to, nie? Czyli uwielbiam Cię. Boże, skoro Ty jesteś dla mnie taki, To ja cię chcę uwielbiać, nie? Ja w ogóle, to jest dosyć takie zabawne, bo ja mam trochę taką niestandardową formę modlitwy, bo ja się nie modlę u mnie w domu, w pokoju, znaczy czasami też, ale biorę sobie słuchawki, wchodzę do kościoła, staję sobie gdzieś tam mniej więcej obok ołtarza i na słuchawkach stoję sobie obok ołtarza i się modlę, nie? I czasami ludzie tam wchodzą z tyłu, patrzą, kto to tam stoi, nie? A ja z przodu po prostu stoję i się modlę. To dosyć takie zabawne, ale uwielbiam tą formę modlitwy. Uwielbiam uwielbiać.
Amen, całkowicie rozumiem. Dzisiaj w momencie nagrywania przeżywamy święto Archaniołów Michała, Gabriela i Rafała.
<laughs> I dzień kawy.
I dzień kawy i serca.
I serca.
<laughs> Tak, porusza mnie to, jaka jest postawa aniołów. Tam dzisiaj zwróciło na mnie uwagę w księdze Daniela, jak jest mowa o tym, co robią aniołowie. Aniołowie, tam jest napisane, że 1000 tysięcy służy mu, a 10 tysięcy po 10 tysięcy patrzy, stoi przed nim.
Nic wielkiego.
Czyli kiedy patrzymy na aniołów, czyli na tych, którzy mają bezpośrednie poznanie Boga, aniołowie albo mu służą, albo stoją i patrzą. I dla mnie to jest po prostu w ogóle definicja modlitwy uwielbienia. Stoję i patrzę, jestem wpatrzony w Niego, czyli totalne właśnie zatopienie w Jego obecności, nie? I tak właściwie, czy w królestwie nie chodzi o to, że jestem w Niego wpatrzony i że Jemu służę i że z tego patrzenia po prostu wynika służba, czy to nie jest po prostu sedno?
To jest to, ale właśnie my mamy bardzo taką tendencję często, żeby na modlitwie coś robić. Nie? I ja tego nie chcę, broń Boże, jakoś negować, bo nie chcę powiedzieć, że nie wiem, że mówienie do Boga to jest złe. Nie, broń Boże, tego nie mówię, nie? Ale bardzo mnie porusza zdanie, które kiedyś powiedział kardynał Ryś, że ważniejsze jest w modlitwie to, żeby go usłyszeć, niż żeby mu coś powiedzieć. Nie? I bardzo, bardzo, bardzo ważne dla mnie jest, żeby na modlitwie nie starać się, właśnie to trochę co wcześniej powiedziałem, nie starać się mu coś dawać, nie?
<laughs> Tak jest.
Że on tego naprawdę nie potrzebuje. Jedyne, co mu się staram dać, tak, to jest mój czas. Wszystko. Wszystko inne ma. Mojego czasu nie ma. To jest jedyne, co mu mogę dać. Nie? Więc chciałbym, żeby moja modlitwa wyglądała właśnie na tym, nie? Stoję, patrzę i nie mówię mu coś. Nie staram się go przekupić, żeby coś zrobił w moim życiu. Nie? Nie robię tego. Wiem, że to jest mój przyjaciel i że on doskonale wie, co mi jest potrzebne, nie?
Wczoraj na modlitwie właśnie z młodymi mieliśmy taki przepiękny moment, kiedy położyliśmy się krzyżem w prostracji na znak naszego oddania właśnie Bogu, bycia darem, nie? Czyli co możemy Bogu najwięcej dać? Najwięcej możemy Mu dać siebie, nie? Nasze życie, wszystko po prostu, co jest nasze.
Złóżcie swoje ciała na ofiarę żywą.
Amen, amen, Rzymian, nie? Więc jakby wierzę, że Bóg nas do tego zaprasza, żebyśmy całkowicie po prostu Mu się oddali, żebyśmy byli darem. Więc po to to wszystko, nie? Po to jakby, po to robimy tutaj też te podcasty, po to, żeby dawać się Bogu w całości, że jeżeli coś składa w nasze serce, daje nam jakiś talent, smykałkę, jakąś pasję po prostu do czegoś, to chcemy też to robić. Chcemy też to robić, chcemy być pełni pasji właśnie dla Boga i to wszystko też czynić. Mati, gdybyś mógł właśnie jeszcze takie, <laughs> chciałem powiedzieć, nie testament, ale gdybyś... <laughs>
<laughs> Będzie tak, kanał na księdza. <laughs>
Gdybyś mógł właśnie też takie ostatnie słowo powiedzieć, jeżeli chodzi o to, co leży tobie w sercu, co jest dla ciebie ważne tutaj do naszych słuchaczy.
Okej. Moje doświadczenie życia jest takie, że Bóg mnie wybrał w momencie, w którym nie powinien mnie wybrać. Znaczy przynajmniej ja tak uważałem, że byłem zbyt grzeszny, zbyt słaby, zbyt głupi, żeby to się mogło stać. I On przyszedł właśnie w takim momencie. Znaczy chcę ci powiedzieć, że jeśli masz taki moment, że może jesteś na wielu płaszczyznach zbyt słaby, zbyt głupi, zbyt grzeszny, masz wiele złego w swoim życiu, to mam do ciebie dobrą nowinę. To właśnie do takich ludzi jak ty przychodzi Jezus. Zobacz, że On w Ewangelii nieustannie siedział z grzesznikami, z grzesznikami. Więc jeśli Jezus miał jakiegoś odbiorcę w swoim życiu, jeśli On chciał do kogoś trafić, to chciał trafić do grzesznika, chciał trafić do kogoś, kto potrzebuje pomocy w swoim życiu. I jeśli masz w swoim życiu takie miejsca, gdzie potrzebujesz pomocy, gdzie może sobie nie radzisz samemu, to On jest dla ciebie. I On jest dla ciebie w takim właśnie miejscu. Nie musisz się najpierw nawracać, zmieniać i tak dalej. Przyjmij Go w miejscu, w jakim jesteś, a reszta potoczy się dalej. Amen.
Amen. I chcemy się za ciebie pomodlić. Chcemy pomodlić się za ciebie. Chcemy zawołać właśnie o to, żebyś ufał Bogu, że Bóg jest większy od twoich słabości. Zapraszamy cię do modlitwy. Kochany Ojcze, Ci dziękuję za tę osobę, która nas słucha. Dziękuję Ci za jego życie. Ja wołam o to, żeby moc objawiała się w jego słabościach, żeby miał świadomość tego, że ma tożsamość Twojego umiłowanego syna, Twojej umiłowanej córki. Wołam właśnie o to, żebyś przychodził, żebyś napełniał, żebyś rozpalał, żebyś dawał pokój. Wołam też o to, żeby miał odwagę właśnie pójścia za Twoim słowem, odwagę pójścia w to, do czego Ty go zapraszasz. Wołam o to, przychodź, kochany Jezu, przychodź, kochany Duchu Święty. Shakara lama sora lama kara lama tikere lama se kere lama sha.
Niech Cię Bóg błogosławi, niech Cię strzeże, niech Cię wypełnia. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
Amen.
No Mati, bardzo serdecznie dziękuję Ci za rozmowę.
Ja dziękuję za zaproszenie. W ogóle na moim kanale jest też mój podcast z księdzem, <laughs> więc my się tak wymieniamy. Raz ja u niego, raz on u mnie, także możecie wpaść.
Także rewizyta jest. Ja wam, kochani, bardzo serdecznie polecam właśnie tutaj też Zmień Myślenie, kanał od Mateusza, możecie śmiało też subować. Młody chłopak, który fajnie robi dobre rzeczy. Kochani, ruszyliśmy też z Patronite'em, dlatego że no, nagrywamy te mocne podcasty, które co tydzień wychodzą. Chcemy to też po prostu dobrze przygotowywać. To jest naprawdę sporo godzin roboty, dlatego też no, chcemy, to ma być i konkretne wynagrodzenie też dla osoby, która też to robi za ten czas, więc jeżeli podobają wam się te rzeczy, chcecie wesprzeć, to bardzo serdecznie was do tego zapraszam, zachęcam. Dziękuję, że byliście z nami. No i trzymajcie się mocno Jezusa. Pozostańcie z Bogiem!